Cześć, witajcie na kanale Hype Train Podcast. Ja jestem Jacek i dzisiaj przychodzę do was z unboxingiem, ale nie unboxingiem komiksowym, ale można powiedzieć, że około komiksowym. W dzisiejszym odcinku na ruszt naszego unboxingu bierzemy kolekcję Iron Mana, ale nie kolekcję z komiksami, tylko z Iron Manem. Takim do składania. Jest to dosłownie pierwsza taka sytuacja na tym kanale, ponieważ te pierwsze kilka numerów dostaliśmy od wydawnictwa deagostini, które było na tyle miłe, że dzięki nim możemy zobaczyć, jak prezentuje się w ogóle początek tej serii, tak? Pierwsze trzy numery. I tak, wygląda na to, że dzisiejszy unboxing będzie nie tylko unboxingiem, ale też składaniem tego modelu. Muszę rozszyfrować, który numer jest pierwszy, który drugi, a który trzeci. Okej, dobra. To jest numer pierwszy, taki grubaśny. Tak wygląda numer drugi, a tak wygląda numer trzeci. Każdy numer jest skupiony na jakiejś poszczególnej części tej zbroi, więc w zależności od numeru, no widać, te części wyglądają inaczej. Spróbujmy do tego podejść. Nawet śrubokręt dali. A po co ja się przygotowywałem? Dobrze, spróbujmy do tego podejść po kolei, tak jakbyśmy normalnie kupili w kiosku albo z prenumeraty dostali tę serię od początku. To jest część z samymi częściami, bateria i pierwszy numer tak jakby gazety, która zawiera oczywiście instrukcje i inne informacje oraz jakiegoś bonusu, do którego sobie zaraz zajrzymy. Zobaczmy, co mamy w środku. We wnętrzu kolekcja nam buduje, czy wprowadza nas jakby w klimat <laughs> budowania Ironmana i przybliża nam historię Ironmana, Tony'ego Starka i widać, że to wszystko jest bardzo inspirowane MCU, czyli można powiedzieć, że taką najbardziej mainstreamową odsłoną, dzięki której duża międzynarodowa widownia zna Ironmana. Mamy oczywiście instrukcję do tego, co mamy zrobić z tymi częściami, które dostaliśmy w tym numerze i mały background komiksowy Ironmana. A to w sumie jest zaskoczenie, bo myślałem, że będą się mocno odwoływać tylko do tego MCU, ale troszkę, znaczy mam nadzieję, że kolejne numery będą to kontynuować, ale widzę, że ta kolekcja zahacza przynajmniej troszkę o przybliżanie komiksowej historii Ironmana, co jest zawsze na plus. Szczególnie dla takiego ignoranta jak ja, który z komiksami jest w miarę na bieżąco, ale z tymi historycznymi. A co jest w tym bonusie? Wygląda na to, że więcej szczegółów dotyczących modelu Ironmana, który dostajemy w tej kolekcji, szczegóły dotyczące kolekcji, a oczywiście plakat, który nawet mi się nie mieści w kadrze. <laughs> Ale najważniejsze jest to, żeby sprawdzić, czy ja sobie dam z tym radę w ogóle. Okej, to teraz wyjmę to, co dostaliśmy dzisiaj w tej kolekcji. To jest tak ładnie zapakowane. I właśnie tak powinno się ogarniać kolekcję. Zobaczcie, teraz możemy przystąpić do początku składania. Elementy są dostępne w każdej z przegródek. Jakie to ciężkie. Naprawdę te elementy mają taką premium ciężkość.
Dobrze, że są te przegródki i że te śrubki są dokładnie opisane w tej gazetce, bo one są tak małe. Jakby początek naszej przygody będziemy zaczynać od hełmu Iron Mana i na koniec całej kolekcji powinniśmy otrzymać całą zbroję Tony'ego Starka o wysokości 60 cm. Od razu mówię, to jest solidna metalowa zbroja. To nie jest żaden plastik, który rozwali wam się po kilku dotknięciach. Posłuchajcie. Solidnie. Tego nawet się nie da zgiąć w żaden sposób. Ściskam to, to jest naprawdę mocne. Z góry przepraszam wydawnictwo, że wam robię crash testy kolekcji. Wspomnę wam tylko o jednej rzeczy. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do przedsprzedaży kolekcji. Jeśli wprowadzicie tam kod IRONMANPRO, tak, ten, który widzicie teraz na ekranie, to dostaniecie dodatkowe bonusy od wydawnictwa. Dobrze, to czas przystąpić do składania. Pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę, nawet przy wkręceniu takich małych śrubek, bo tutaj trzeba wszystko zrobić porządnie, solidnie, no przynajmniej ja nie chcę, żeby mi się później ten cały model dygotał cały, <laughs> tak? To jest na tyle solidne, tak jak mówiłem wcześniej, że spokojnie można to mocno chwycić, przykręcić do samego końca, tak żeby nic nie odłaziło. Podoba mi się to, że ten model będzie się świecić. Tutaj jest ten koszyczek na lodówki, to znaczy koszyczek na baterię, który będzie zasilać lodówki.
Tutaj chyba mamy największe wyzwanie, gdzie trzeba włącznik od diod dokręcić do tej części, żeby przy przesuwaniu tej części, ona się nazywa 1K plus 1L, jakby uruchamiała ten włącznik i zapalała diody lub gasiła. Trzymajcie za mnie kciuki. Chyba... <laughs> Jak ja dałem sobie radę z tym, to każdy sobie da radę. Dobra, włożyłem baterię. I teraz... To już? <laughs> O! Ej, to działa. My dudes, to działa. Uff, to dobrze, bo to już jest skręcone. Okej, sprawdźmy to. O, nice. To działa, chwilka. Tak, w tym kierunku. Jest i on. Maska na magnes. Okej, i skoro teraz mamy finalny efekt naszego hełmu. <laughs> O, ja wiem, że jaram się jak dziecko, ale to jest cool. To jest fajne. Takie detale. To są właśnie te detale. Nawet zostało jeszcze kilka zapasowych śrubek, więc oj. <laughs> Więc nawet jeśli komuś by się coś zgubiło, to raczej problemu nie będzie. Jeśli jedna wam wpadnie pod szafkę. Dobrze, pierwszy numer już za nami i tymi opisami i komiksami zajmę się później. Drugi numer zaś tyczy się chyba jednej części nogi, stopy do podstawy zbroi. Tak, lewy but, tak, bo rzeczywiście dziwnie jest w kontekście zbroi mówić, że to jest stopa. Tak pobieżnie patrzę sobie na instrukcję i na te części i widzę, że w tym numerze też mamy jedną świecącą część i będziemy tutaj mieć podstawę buta. Solidny kawał metalu. Ciekawe, ile, jak po złożeniu tej jednej części, ile będzie ważyć taki jeden but. Zresztą to jest chyba potrzebne, żeby ten model był dosyć stabilny. I spójrzmy sobie jeszcze do trzeciego numeru. Tutaj mamy gazetkę i nasze części. Tak jak w tamtym numerze mieliśmy lewy but, to tutaj mamy, wydaje mi się, to będzie chyba prawa ręka. Tak mi coś mignęło w tamtym numerze. Tak, to jest prawa ręka. I zobaczcie, tutaj mówimy o prawej ręce, o prawej dłoni właściwie. I tutaj naprawdę każdy ten jeden drobny element to są Palce zbroi. 7 rodzajów śrubek. I tak samo wnętrze tej rękawicy jakby też będzie mieć świecący element. Też będzie mieć diodę. Na razie zostawię sobie te dwa numery niezłożone, zostawię sobie na później, bo <laughs> nie chcę odpaść za pierwszym razem i nie mieć nic do roboty. Bo nie wiem jak dla was, ale dla mnie największym fanem z posiadania, kupowania takiej kolekcji jest to pieczołowite składanie każdej malutkiej części. Zostawiam sobie te dwa numery do składania na później. Finalnymi efektami na pewno podzielę się na naszym Instagramie Hype Train Podcast, więc wpadajcie. Z moich wrażeń ze składania tej kolekcji, jak na to, że jestem... Jakby u mnie prace manualne leżą na poziomie zerowym, <laughs> tak ogólnie odnośnie składania takich małych detali, to ja bawiłem się świetnie i myślę, że nie ma żadnych problemów ze składaniem tej kolekcji, nieważne w jakim wieku kto jest, jeśli postępuje się według instrukcji. Pamiętajcie jeszcze raz o kodzie IRONMANPRO, z którym możecie dostać bonusy do przedsprzedaży tej kolekcji. Zresztą link znajdziecie w opisie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tej kolekcji, to na stronie wydawnictwa jest sekcja pytań i odpowiedzi, więc wrzucę wam ten link też później w opisie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym unboxingu, może unboxingu składaniu. <laughs> Trzymajcie się, na razie.